But with you, it feels like flying. You've been broken, same as me many times. We've been chosen, changing each other's lives. You show me how loving meant to be all this time makes me feel like I am worthy. Can you feel it in your bones, bones? Can you hear it in the crowd now? We've been waiting for too long, long. Can you feel it? How can you feel it? Can you feel love, feel love, feel love? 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 Can you feel love, feel
Unii Europejskiej, gdzie suwerenne kraje zapisują traktat, w którym wprowadzają pewnego rodzaju swobody.
Wiąże się to z, z czasami tej szkoły lotniczej i, i też drugiej wojny światowej.
Tak, no bo były tak naprawdę trzy lotniska w, w Krośnie i okolicy.
A fakt jest taki, że niedawno, chyba w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, do Krosna przyłączono taki, powiedzmy, wystający segment. No to trochę. Mój, ta moja trasa krajoznawcza, ona jakby właśnie nie idzie dokładnie po granicy ze względu na ten, na ten mały fragment, idzie po tej
Konstytucyjnej.
Ludzi.
Chwila relaksu z Radiem Leliwa w Staszowie na sto dwa i cztery.
Powiedziała, że zabierze to dziecko jako swoje i wychowa. Ponieważ dziadkowie byli słuchaczami Radia Maryja, a nawet kupili tę książkę Świadek Życia.
I try to walk where I just fell. I try to break.
Powrót do zimowego wspinania w górach wysokich, bo no...
Dobry wieczór.
Dobry wieczór, witam Cię bardzo serdecznie.
Nie tylko w Stanach Zjednoczonych.
Regulamin w sklepach i na... Dariusz Urbanowicz.
Przez te problemy z trawieniem i wypróżnianiem muszę uważać na to, co jem. Też tak miałam, ale od kiedy regularnie stosuję fibrokolon trawienie...
Potem wyrywasz do tańca, aż sypie się kurz. Niech to będzie zwariowana noc. Poczuj sobie wojownika moc i do tańca porwij wreszcie ją, gdy anioły śpią. O, dziś nie żałuj sobie wino lej, niech na duszy będzie. Płynie z głębi serca.
Krakowa. To znaczy akurat jeśli jest jakieś miejsce, które nie potrzebuje.
Opada na blat. Będzie zwariowana noc. Wojownika moc i do tańca porwij wreszcie ją.
To było rozwiązanie.
Jeden. Jadłeś już w tym roku szarlotkę?
Tak.
Dobra była z pewnością, prawda?
Tak.
Tak mi się wydaje. Piotrusiu, dwa punkty zdobyte. Bardzo się cieszę. Kto jest drugim zawodnikiem w twojej drużynie?
Z Piotrusiem przenieśmy się może w inną część domu, do sypialni. Jesienią przedstawiamy zegarki o godzinę i teraz właśnie do przodu czy do tyłu?
Do tyłu. O godzinie.
Jest pan pewien? Tak, tak, to jest do...
Tak, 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 ja się zawahałem, jak pani tak powiedziała.
Ja tak trochę podpuszczam. <laughs> Tak, tak, do tyłu.
Tak.
Śpimy godzinę dłużej. To dobra, to dobra wiadomość dla wszystkich śpiochów i leniuchów. Trzeci punkt zdobyty. Cieszę się bardzo.
My również
Gratuluję <laughs> i pozdrawiam serdecznie. Do
Wanna know what it's like when you're gone. I don't wanna move.
From Jamaica to the world, it's just love. It's just love.